Cześć kochani, witam Was serdecznie i dzisiaj zapraszam Was do krótkiej, <laughs> myślę, recenzji niszowego zapachu. Dostałam dzisiaj w ogóle, powiem Wam, zestaw próbek od perfumerii Lulua, który zakupiłam. 13 próbek łącznie jest. No i pomyślałam sobie, że jakiś zapach po prostu wyciągnę, wylosuję i przetestuję na sobie, no bo już byłam bardzo, bardzo ciekawa i wylosowałam jeden zapach, który bardzo, bardzo mnie zainteresował, zaintrygował i zrobił to, co bardzo lubię, kiedy zapach robi, czyli sprawił, że w mojej głowie pojawiło się pełno skojarzeń, pełno konotacji i wywołał we mnie jakieś uczucie, jakieś właśnie, no tak jak mówię, skojarzenia, a więc zaraz zobaczycie, o co mi tutaj chodzi i o czym będę mówiła. Jest to zapach, którego recenzji kompletnie nie znalazłam na YouTubie, w żadnym języku. Markę oczywiście możecie też znać, na pewno znacie, jeżeli mnie oglądacie, to tam też wspominałam kiedyś o tej marce. Jeżeli ktoś siedzi w niszowych zapachach, to też wie i zna. Zna markę Olympic Orchids, założoną przez Ellen Covey. Także jest to ta pani, która stworzyła oryginalną recepturę Bat, czyli perfum nietoperz dla Zoologist. No teraz ten nowy Bat jest zupełnie przereformułowany, zrobiony przez innego perfumiarza, ale jeżeli lubicie tą starą formulację nietoperza od Zoologista, to podobno Night Flyer od Olympic Orchids tą oryginalną nietoperzową formulacją jest. A ja tutaj sobie właśnie wybierając próbki z Lulua wybrałam zapach Mardi Gras i właśnie o nim dzisiaj troszeczkę sobie porozmawiamy. Pomyślałam, że taką być może serię nawet stworzę na kanale, którą być może nazwę Niszowy Zakątek. Dawajcie mi znać, co o tym myślicie, czy chcecie oglądać w ogóle o niszowych zapachach. No ja nie ukrywam, <laughs> nawet jeżeli nie chcecie, to chciałabym od czasu do czasu taki filmik o jakimś niszowym zapachu lub zapachach zamieścić, ponieważ jest to coś, tak jak wiecie, co ostatnio bardzo mnie interesuje, a te zapachy też, tak jak wspominałam, wywołują w mojej głowie różne liczne konotacje. Jest to coś zupełnie innego od tego, co mamy w mainstreamie, więc chciałabym po prostu ku pamięci nagrywać takie filmiki. No i pomyślałam, że być może później nagram ten filmik o zapachu od Olympic Orchids, ale tutaj na świeżo pierwsze wrażenia, pierwsze skojarzenia, bo wiecie, jak się coś testuje, to później wpadają jakieś inne próbki i wypierane są, zapach będzie wyparty prawdopodobnie przez inne zapachy i też prócz tego, że testuję, to bardzo jakoś chcę korzystać z flakonów, które mam, chociaż idzie to dosyć opornie, powiem Wam, bo jak mam jakiś nowy zapach, to go używam, a później ten zapach jest po prostu wypierany przez jakiś inny zapach, przez jakieś inne próbki, także po prostu jest totalne perfumowe szaleństwo. Także pomyślałam, że dobra, nagrywam teraz. No tutaj możecie powiedzieć, że ta opinia, czy w ogóle ta recenzja będzie mało miarodajna, no bo przez całe popołudnie testowałam i teraz wieczorem przychodzę jakby z recenzją i z moimi wrażeniami, no ale myślę, że już po teście na skórze coś tam wiadomo, a w podsumowaniu na przykład perfum miesiąca jeszcze, jeżeli jakieś będę miała spostrzeżenia na temat tego zapachu, to oczywiście Wam o tym dam znać, bo zamierzam ten zapach testować jeszcze jutro, czy tam pojutrze. Zobaczymy, jak to się złoży. Także tutaj mam ze sobą próbeczkę, taka zapowiedź, to już dajcie mi znać, czy chcecie oglądać o niszowych zapachach, ale jeżeli nawet nie chcecie, to ja od czasu do czasu taki filmik wrzucę, bo warto po prostu mieć gdzieś tam w swoim portfolio takie coś, a zwłaszcza zapach, który nie był nigdzie omawiany. To jest próbeczka z perfumerii Lulua, bodajże mililitrowa. Tutaj tak tego płynu nie jest za dużo, ale powiem Wam, że te, no wiadomo, te perfumy niszowe są bardzo, bardzo skoncentrowane. Ja Wam zaraz powiem tutaj, o co chodzi w tym zapachu. Naprawdę, no, złapał mnie za nos w taki pozytywny sposób, jak ja bardzo lubię, więc no, pomyślałam, że po prostu nagram i się z Wami podzielę. Także tutaj ten zapach Mardi Gras został wyprodukowany, stworzony w roku 2015, oczywiście przez założycielkę marki, czyli Ellen Covey. No i tutaj powiedzmy, co jest w składzie, a jeszcze do samej nazwy Mardi Gras to jest po prostu dzień poprzedzający Środę Popielcową, czyli oczywiście wtorek. Jest to taki jakby ostatni dzień karnawału, kiedy ludzie biorą udział w jakichś właśnie imprezach karnawałowych, festiwalach, tańczą, jedzą, piją i po prostu dobrze się bawią. I zwłaszcza z Mardi Gras kojarzy się miasto Nowy Orlean. I tutaj właśnie Nowym Orleanem zainspirowany jest ten zapach, a więc moja wyobraźnia już zaczęła pracować, bo Nowy Orlean, jak wiecie, to jest takie dosyć charakterystyczne miasto, pełne właśnie dobrej muzyki i pełne pysznego jedzenia, takiego, no wiecie, soul food to się tak nazywa, jedzenie z południa Stanów Zjednoczonych to się nazywa soul food. Bardzo myślę, posmakowałoby mi takie coś. Niestety nie miałam nigdy okazji próbować, natomiast jeżeli słyszę smażony kurczak, to <laughs> że już bym od razu polubiła. Także tutaj jest to zapach zainspirowany tą imprezą Mardi Gras, tą ostatnią karnawałową imprezą, tymi kolorowymi pochodami, tymi, wiecie, kolorowymi ciuchami, tym całym konfetti, ale ten zapach też skrywa w sobie pewien mrok. I tutaj tak, nie ma w ogóle podziału na nutę głowy, serca, bazy, mamy po prostu wypisane składniki, jest to kwiat pomarańczy, cywet, benzoes, wanilia, neroli, piżmo, labdanum. Natomiast na stronie perfumerii Lulua troszeczkę inny jest to skład. Tam był jeszcze jeden składnik, o którym już nie pamiętam. Nie pamiętam, jaki to był, a neroli jeszcze, neroli, kwiat pomarańczy i neroli, a nie, neroli jest. Jeszcze inny składnik był, w każdym razie nieważne. Podlinkuję tutaj oczywiście Link ze sklepu Lulua, jeżeli będziecie zainteresowani, próbka jest. Próbki są dostępne, na szczęście dużo ostatnio jakichś takich braków w asortymencie tam w perfumerii było, na przykład wymiotło zoologistów większość, no ale dobra, mam nadzieję, że dowiozą. Także, tak jak mówiłam, kwiat pomarańczy, cywet, benzoes, wanilia, neroli, piżmo, labdanum i ja Wam powiem, że ten zapach od razu pachniał dosyć, dosyć mocno tutaj z fiolki i zapach mnie zaintrygował. W ogóle powiem Wam, że skojarzył mi się z zapachem takiego starego mieszkania w kamienicy, w której to kamienicy właśnie gotuje się jakieś potrawy z przyprawami oraz pali kadzidełka. Ja Wam powiem, że bardzo, bardzo lubię takie właśnie nie piwniczne, tylko właśnie takie kamieniczne zapachy, w którym właśnie mieszają się zapachy takiego, wiecie, życia codziennego, właśnie gotowania jakichś potraw i na przykład ktoś przejdzie pachnący perfumami, jeszcze dochodzą do tego zapachy z wnętrz mieszkań ludzi, jakieś tam zapachy prania i to wszystko się właśnie łączy w jedną całość. Jakiś też nieraz jest tytoń, jakiś dym papierosowy, takie nawet trochę zelżały i tutaj ten zapach, ja go mam tutaj jeszcze na skórze, on troszeczkę złagodniał, ale z fiolki ten zapach dokładnie mi przypomina takie konotacje. Prócz tego on jest jeszcze bardzo, bardzo taki miodowy, zawiesisty, likierowy, słodki. Także to wszystko miesza się, łączy w taką ciężką woń. Gdzieś tam ten kwiat pomarańczy się przeplata, on jest bardziej wyczuwalny według mnie na samym końcu zapachu, kiedy ten zapach robi się troszeczkę kapkę lżejszy i gdzieś ten kwiat pomarańczy tak jakby nam skrzył. Natomiast tutaj ten zapach przypomina mi, daje mi takie skojarzenie, wiecie, że idziemy do kogoś właśnie na imprezę w takiej starej kamienicy, w niekoniecznie dzielnicy bezpiecznej. Ten zapach powoduje pewne takie uczucie mroku, niepokoju, ale zarazem jest bardzo, bardzo przyciągający. Przeczytałam jeden komentarz na polskiej Fragrantice, że właśnie ktoś napisał, że ten zapach jest dla niego wysoce niepokojący. Jak taki, wiecie, ta osoba czuła się, jakby miała wejść do labiryntu, gdzie będzie jakaś fajna zabawa, wiecie, ale jednak na każdym rogu napotykała jakieś niebezpieczeństwo. Być może coś w tym jest. Mi się właśnie ten zapach kojarzy z tą kamienicą taką, wiecie, gdzie idziemy do kogoś w gości po prostu wystrojeni, wyperfumowani, czujemy zapach też właśnie jedzenia na klatce schodowej, ale jest to taka, wiecie, dzielnica dosyć szemrana, że w każdej chwili możemy być zaatakowani, ale to jest raczej też taka, wiecie, wizja bezpieczna, tak samo jak w przypadku Moth od Zoologist, gdzie byliśmy duchem na strychu obserwującym wrzosowisko skąpane w świetle księżyca. Tak samo tutaj, wiecie, jest jakaś impreza, może być jakieś niebezpieczeństwo, ale to jest raczej takie tylko wyobrażenie. Jednocześnie ten zapach jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo komfortowy za sprawą tych słodkich nut.
I właśnie, no ja, tak jak Wam mówiłam, bardzo, bardzo lubię zapach takich starych mieszkań, kamienic, gdzie nawet czujemy ten zapach takiej, wiecie, piwnicy. Ludzie mówią oczywiście kocie siki jak zwykle, no i tutaj dla niektórych osób za sprawą cywetu ten zapach jest bardzo, bardzo taki zwierzęcy, animalny, właśnie tak na pograniczu takiej, no niekoniecznie czystego zwierzęcia. Niektórzy tak to opisują, że to jest taki na przykład zasikany kot czy coś w tym stylu. Ja wiem, skąd może się brać to skojarzenie, natomiast ja bardzo, bardzo lubię mariaż takich nut, wiecie, no tak jak Wam powiedziałam, coś takiego z życia codziennego, coś, co wywołuje wspomnienia we mnie takie dosyć nostalgiczne, bym powiedziała. Także tak jak tutaj mówiłam, zawiesisty zapach, niepokojący zapach przypraw i owoców. I to jest też brudne miasto ze słodkimi aromatami. Tutaj zdecydowanie też wśród tej zabawy całej, tej słodyczy, tego jedzenia, które mamy na tej ulicy karnawałowej Nowego Orleanu, jeżeli tutaj mówimy o inspiracji i Nowym Orleanie, którym właśnie był zainspirowany ten zapach, to właśnie czujemy to wszystko w powietrzu, to jedzenie i tak dalej. I gdzieś tam właśnie ta woda, która, wiecie, na przykład stoi w kałużach, czy gdzieś tam w studzienkach kanalizacyjnych. To miasto nie jest do końca czyste, ale jest przez ten cały karnawał, przez tą całą imprezę nasycone fajnymi zapachami, które poniekąd maskują te nieprzyjemne zapachy, ale jednak gdzieś te zapachy tam się czają i one właśnie, te zapachy mogą dawać nam uczucie takiego niebezpieczeństwa lekkiego. No ja Wam powiem, że naprawdę bardzo, bardzo interesujący zapach. Jeszcze nie powiedziałam Wam, że Mardi Gras to po prostu znaczy tłusty wtorek, no ale to już tak tylko gwoli dodania. Naprawdę jest to taki zapach, też Wam powiem, znowu <laughs> Kazimierza w Krakowie i znowu mi się też kojarzy z tą knajpką Eszeweria, która jest naprzeciwko perfumerii Lulua. Tam mamy właśnie taki piwniczny, niepokojący klimat z zapachami kadzidełek. I to jest dla mnie właśnie to. To jest takie mieszkanie, wiecie, kobiety takiej tajemniczej, może takiej właśnie jakiejś trochę czarownicy, takiej kobiety, co lubi właśnie postawić sobie karty tarota, coś takiego, wiecie, coś w tym stylu. Ta kobieta ma kota, jakieś tam właśnie ciemne meble antyczne i na przykład zasłony bordowe, takie z weluru i pani właśnie kadzidełka, coś takiego, wiecie, taki klimat troszeczkę, troszeczkę niepokojący, ale okazuje się, że wcale nie taki straszny, także zapach naprawdę bardzo, bardzo dużo skojarzeń wywołujący. Ja uważam, że bardzo, bardzo warty przetestowania, warty uwagi. Niestety 30 ml okazuje się kosztuje 300 zł, ponad 325 czy 375, coś w tym stylu. Więc nie wiem, nie mam pojęcia, czy zdecyduję się na tą pełną flaszeczkę, nie ma większych pojemności. Natomiast tutaj to, co ta próbka zrobiła i jakie skojarzenia wywołała, no to jestem naprawdę bardzo tak mile zaskoczona. Naprawdę interesujący zapach dla miłośników woni starokamienicznych, takich kamienic, wiecie, przedwojennych, z duszą, z klimatem, z zapachami życia codziennego. Myślę, że <laughs> będzie to bardzo, bardzo fajne. No i przy tym właśnie to miasto Nowy Orlean, możemy sobie wyobrazić właśnie tą imprezę na ulicach, gdzieś tam dobra muzyka jakaś się sączy, jazzowa, wiecie, coś w tym stylu, dobre jedzenie, no i zapach tych ulic i powietrza przesiąkniętego różnymi, różnymi zapachami. Naprawdę uważam, że jest to zapach, no dosyć takie arcydzieło. Ja Wam powiem, że kiedyś, nie wiem czy teraz jest do tej pory, ale pamiętam, że jak byłam mała, to był taki zapach do wtyczki od Breeze, żeby tam, wiecie, w pokoju pachniało i był zapach po prostu tobacco, to był taki zapach anti-tabak, coś w tym stylu, żeby maskować dym papierosowy. U moich rodziców nigdy się nie paliło, rodzice nie palą, ja też nie palę, natomiast pamiętam, że weszliśmy raz do sąsiada, znaczy parę razy do niego tam chodziłam z rodzicami w odwiedziny i pamiętam, że u tego państwa w domu właśnie tak pachniało właśnie takim dymem papierosowym, przysłoniętym zapachem z tego Breeze'a właśnie antitabak i taki bardzo podobny zapach mi to dawało, że wiecie, coś pachnie, ale gdzieś tam w tym pomieszczeniu, w tych, nie wiem, zasłonach, kanapach, dywanach czujemy jakiś taki zelżały zapach papierosów. No tutaj nie ma nuty tabaki, nie ma nuty tytoniowej żadnej, ale taki efekt ciężkości jakiejś takiej, że coś zelżałego w tym dywanie na przykład, w tej tkaninie jest. Naprawdę interesujący zapach. Powiem Wam, że jeżeli macie możliwość, to koniecznie sobie przetestujcie, bo Mardi Gras naprawdę gra <laughs> na wyobraźni. Mam nadzieję, że ten opis cały wydał Wam się interesujący, że będziecie chcieli przetestować ten zapach. Myślę, że jest to pozycja warta uwagi. I na pewno nie ostatnia od Olympic Orchids. Znam też inny zapach, ale o tym innym razem, może w innym filmiku z serii, bo planuję też filmik o kilku zapachach niszowych, ale to już jakby inna tematyka całkowicie. Dawajcie mi znać, czy ktokolwiek zna Mardi Gras, bo jestem pierwsza chyba na YouTubie w ogóle na świecie, która mówi o tym stricte zapachu, bo Olympic Orchids wiadomo już mówiono. Dawajcie mi znać, czy znacie, czy chcecie poznać, czy lubicie zapach kamienic starych, bo ja uwielbiam, przepiękny zapach i też właśnie przywodzi mi na myśl to mieszkanie takie z dzieciństwa, wiecie, sąsiada, także no bardzo, bardzo przyjemny zapach, ja uważam, warty poznania. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!